Fakty po faktach i zmieniamy temat już teraz. Będziemy pytać o brytyjską monarchię i o to, co po ślubie. I kolejni goście Faktów po faktach. Marek Ostrowski, publicysta tygodnika Polityka. Witam, panie redaktorze, dobry wieczór. Doktor Janusz Sibora, historyk, badacz dziejów dyplomacji, Uniwersytet Gdański. Witam, panie doktorze, dobry wieczór.
Witam również.
Panowie, brytyjska monarchia wczoraj zapunktowała, panie redaktorze?
No, średnio powiedziałbym, z tej przyczyny, iż początkowo konserwatywna prasa zapowiadała, że w dobie kryzysu będzie to uroczystość, cytuję, nowoczesna, prosta, rodzinna. No więc nie była ona ani nowoczesna, ani prosta, ani rodzinna.
Rodzinna też nie?
Odwrotnie, była raczej, wydaje mi się, imperialna, szlachecka, arystokratyczna i protestancka.
Wczoraj Norman Davies, profesor Norman Davies powiedział w Faktach po faktach, taki dzień to okazja, żeby monarchia zbudowała swój kapitał. Panie doktorze, ma pan takie poczucie, że wczoraj zbudowała swój kapitał na nowo?
Odnoszę wrażenie, że tak. Patrząc na to teatrum ceremoniale, tak to się określało dawniej, przekaz, który został wysłany światu, jeśli młodzi podołają i uniosą ciężar obowiązków w przyszłości, na pewno będzie pewnym kapitałem, na którym można budować przyszłość, ale już nowoczesnej monarchii. Ja takie nowoczesne elementy przy uproszczeniu ceremoniału, bo z mojego punktu widzenia jako badacza, który zajmuje się ceremoniałem, to ten ceremoniał jednak jest coraz bardziej uproszczony. Kiedyś opisywano ceremoniał na 4000 stron, więc proszę sobie wyobrazić, dzisiaj on pomimo wszystko, porównując wszystkie ceremoniały od królowej Wiktorii patrząc, to każdy jednak jest nieco bardziej uproszczony.
To zapytam od razu pana o zdjęcie, czy również jest uproszczone, jest inne niż zwykle, bo dwór opublikował oficjalne zdjęcia po ślubie. Jeżeli możemy je zobaczyć, to byłoby miło. I te zdjęcia pokazują całą rodzinę, nie tylko parę, ale i całą rodzinę. To jeżeli by mógł pan, panie doktorze, opisać, czy to są tradycyjne zdjęcia i kto koło kogo powinien stać i dlaczego akurat tak?
Tu zdjęcia są jak najbardziej tradycyjne. Tu jeśli porównamy nawet Czasopismo wydane, kiedy Elżbieta II wstępowała na tron właśnie.
To ja pokażę.
Jest, proszę zwrócić uwagę, jest to w zasadzie kopia tego. Zresztą obserwując tę ceremonię ślubną, było zdecydowanie więcej nawiązań w takich elementach symbolicznych do właśnie tego ślubu z 1947 roku. Wówczas bardziej dbano o
Odwrotnie stoją. Tu jest kobieta z innej strony. Widzę. Tu jest po prawej, a tu jest... O, jest odwrotnie stoją. To ma jakieś znaczenie?
Ma znaczenie dlatego, że w tym przypadku wtedy wówczas jeszcze przestrzegano takiego elementu, że proszę pamiętać, Elżbieta jest monarchinią, natomiast tutaj książę Filip jest tylko małżonkiem królowej, więc to miało nawet w polskim protokole, to te elementy odgrywają rolę również w czasie przyjęć. Proszę zwrócić uwagę, kiedy Elżbieta II podejmuje gości na state dinner, to monarchini zajmuje specjalne dla siebie miejsce. Nie zawsze tam obowiązuje zasada prawej strony.
Panie redaktorze, znowu posłużę się cytatem profesora Davisa. Monarchia kwitnie, a państwo ma poważne kłopoty. Nikt nie podał informacji, że partie separatystyczne w Szkocji chcą się odłączyć od Wielkiej Brytanii. Wczoraj nikt nie podał tej informacji. Tak mówił pan profesor.
No, szanujemy oczywiście pana profesora, ale nie
Zgadza się pan, że monarchia kwitnie? Zgadza się pan, że monarchia kwitnie, a państwo ma poważne kłopoty?
jest on Szkotem, tylko Walijczykiem. <laughs> Monarchia kwitnie istotnie, ale państwo ma kłopoty i monarchia może mieć kłopoty w przyszłości, bo wrócę do pani postawionego zagadnienia, czy monarchia miała nowoczesne elementy, czy nie. Otóż tak, Anglia jest dzisiaj krajem multikulti. Są całe gminy, ba nawet miasta angielskie, gdzie większość ludzi to nie są ludzie biali. W monarchii natomiast, w ostatnim tym ślubie królewskim, wszyscy paziowie, wszyscy bez wyjątku, pochodzili z arystokracji. Nikogo nie było z ludu poza <laughs> panną młodą, prawda? Dzisiejszą zresztą już nie z ludu, ponieważ już ma tytuł księżnej Cambridge, prawda?
Księżnej.
Teza jest taka moja, że jeżeli monarchia nie uwzględni faktu, że ciągle obowiązuje w Anglii prawo, iż katolik nie może być na tronie ani małżonkiem monarchy, prawda? Ciągle mianowicie musi to być w gruncie rzeczy arystokracja. Mało, wokół księcia Williama wszyscy są z całego środowiska, to jest arystokracja. William nie zna żadnego obcego języka, nie zdradza żadnego zainteresowania światem. To nie jest nowoczesny...
No, jest pilotem ratowniczego śmigłowca, to za mało?
Znaczy światem w sensie Europą, turystyką, znajomościami w Europie i tak dalej. Tak jak każdy, nie wiem, już Polacy żyją nowocześniej, wydaje mi się, niż on. Nie mówię o jego zawodzie, oczywiście pracuje, ale w odróżnieniu od swego ojca, który jest człowiekiem bardzo otwartym, mówię o księciu Walii, który ma bardzo szerokie zainteresowania i zna języki, natomiast jego syn, wychowany zresztą przez babkę głównie, przez królową Elżbietę, on w tym sensie jest tradycjonalistą i boję się, że jeżeli nie zmieni swojego otoczenia, nie otworzy się na świat, to nie będziemy mówić o monarchii, która się modernizuje.
Może to się zmieni właśnie w tej chwili po ślubie. Być może będą nowe obowiązki. Jak to jest, panie doktorze? Ja w jakich rolach tak naprawdę by pan na przykład widział i księcia, i księżną w tej chwili?
Troszkę nawiązując do tego, o czym pan redaktor wspominał, to znaczy tu są jakby dwie warstwy. Pierwsza warstwa, te elementy nowoczesności są w jakiejś mierze wymuszone, ale są one właśnie, nawiązując do tego, o czym pan redaktor mówił, one są wymuszane na samej monarchii, czyli oczywiście była to transmisja po raz pierwszy przekazana przez internet. Były zaproszenia, czy program ślubu można było jako aplikację na iPada kupić, ale to nie jest zasługą rodziny królewskiej, tylko to jest to zasługą przemian cywilizacyjnych, które wymuszają na monarchii zmianę. Z całą pewnością monarchia się będzie musiała zdemokratyzować. Myśmy obserwowali ten creme de la creme Europy z jednej strony, o czym pan redaktor mówi, to są niebezpieczne sygnały, rzeczywiście analizując to w ten sposób, natomiast tam były takie, ja to tak odczytywałem, takie pewne próby przekazania elementów, że jesteśmy otwarci, chociażby proszę dokładnie przeanalizować te mowy, które były wygłoszone w katedrze. Każdy ślub jest królewski, tak? Tam padło takie zdanie i to było pokazanie, że każdy w tym wymiarze duchowym. Ja odebrałem dwie warstwy, które są dla mnie takim przesłaniem dla Brytyjczyków. Po pierwsze, że ten ślub jest pewnym sygnałem modelu rodziny też, bo tak to pokazywano, że jest to, bo na co media zwracały uwagę, że oni żyli przez kilka lat już ze sobą, że jest to nowoczesny typ młodych ludzi, natomiast intelektualnie można tutaj rzeczywiście strasznie dużo pytań postawić i to jest bardzo istotne.
Znaczy tam jest, w przysiędze ślubnej jest jeden element nowy, ale on już był za księżnej Diany, mianowicie, że panna młoda nie ślubowała posłuszeństwa mężowi.
Nie ślubowała posłuszeństwa. I mam wrażenie, że pewną nowoczesnością też jest intercyza, którą <laughs> podpisali małżonkowie.
Nowoczesność w monarchii. Panie redaktorze, a co po? Znaczy ja też pana zapytam o tę rolę. Jak pan na przykład widzi rolę księżnej Catherine? Bo myśli pan, że unikniemy porównań do księżnej Diany? Pewnie nie unikniemy.
Nie unikniemy, ona się, to znaczy ja mam takiego konsultanta brytyjskiego, który jest arystokratą sam. I on, ciekawe, że zwrócił uwagę na jeden taki element. Mianowicie powiada, że Brytyjczycy dlatego tolerują tę wspaniałą monarchię, bo wiedzą, że ona jest naprawdę obarczona poważnymi obowiązkami. To są ludzie, którzy codziennie tam inaugurują jakieś, prawda, autostrady, ochronki, szpitale, domy starców i to jest ciężka praca. Krótko mówiąc, spotykają się codziennie z ludźmi, których normalnie jako prywatni ludzie by prawdopodobnie nie zapraszali, bo nie wiem, czy mieliby im cokolwiek do powiedzenia. Więc to jest rodzaj pracy. Pracy tej poprzednia, to znaczy Wielka Diana, prawda? Ona w gruncie rzeczy temu nie sprostała. Ona się w tym gorsecie sztywnych obowiązków czuła źle. Swoją drogą nikt jej nie pomógł, prawda? Ona była zdradzana od pierwszego dnia. Starszy od niej mąż, książę Karol, następca tronu, prawda? Nie dał jej pomocnej dłoni, w końcu ona się, że tak powiem, wymiksowała z całej rodziny. To niebezpieczeństwo być może grozi również obecnej księżnej Cambridge, pod warunkiem oczywiście, że ona sama, że będzie rozumiała, jak ciężkie to jest zadanie.
To, panie doktorze, na koniec, ponieważ musimy już kończyć, to pana życzenia w takim razie dla nowej księżnej, jako znawca arystokracji, znawca monarchii. Czego pan życzy nowej księżnej?
To znaczy z całą pewnością, ponieważ ona wiele lat czekała i dążyła do tego małżeństwa, zinterpretujmy to w ten sposób. I tak interpretują to Brytyjczycy, ponieważ ona osiąga swoje cele czekając, kiedy już zostanie w przyszłości żoną monarchy, też życzmy jej, aby monarchia, kiedy ona będzie towarzyszyć już królowi, również osiągała swe cele. Ta wytrwałość jej osobista zostaje przeniesiona w tym modelu, w tej perspektywie na sukces Brytyjczyków. Tego życzmy.
No to kończymy tymi życzeniami. Dziękuję panom bardzo.
Dziękuję.
Marek Ostrowski, Tygodnik Polityka, doktor Janusz Sibora, historyk, badacz dziejów dyplomacji, Uniwersytet Gdański. Dziękuję panom bardzo serdecznie. To były Fakty po faktach w TVN24. Ja państwu życzę spokojnego wieczoru i do zobaczenia.